Serdecznie Państwa zapraszam wraz z organizatorami, czyli Galerią Hortar, Biurem Wystaw Artystycznych w Tarnowie, Dyrekcją Zespołu Szkół Plastycznych, czy Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych, czy Liceum Sztuk Plastycznych, 80-letnia placówka oraz Fundacja Instytut Zubera. Zapraszam serdecznie na wernisaż wystawy Sztafeta pokoleń. Wernisaż odbędzie się w ramach obchodu 80-lecia edukacji artystycznej w Tarnowie. Sobota, godzina 16, Galeria Hortar. Zapraszam serdecznie. Wystawa będzie czynna już w piątek, 17 października podczas głównych obchodów jubileuszu na terenie szkoły. Będzie można podejść do Galerii Hortar w jej gościnne progi, zobaczyć tę wystawę. Na wystawie prezentujemy prace głównie rzeźbiarskie Anatola Drwala, pseudonim uczniów, którym uczniowie nadali mu pseudonim Synu. Kto wie, o co chodzi, ten wie, o co chodzi. Również pracę jego małżonki Bogdany Ligęza-Drwal, która też uczyła, miała taki epizod, że uczyła w liceum plastycznym. Stefan Niedorezo, pseudo Stefek. Jego uczniowie wiedzą też, o co chodzi. Do tego trzy prace mojej skromnej osoby, ponieważ jest to przywrócenie pamięci z okazji tego jubileuszu tych wybitnych postaci, których dzieła nas otaczają w naszym mieście, a my sobie już nie zdajemy sprawy, że oni są ich autorami. Ciekawe spojrzenie trochę wstecz. Niektórzy pomyślą, że trąci myszką, a być może zobaczą, jakie to jest nowatorskie podejście do sztuki, które prezentowali ci artyści. Serdecznie zapraszam. I wisienka na torcie, czyli spotkanie uczniów wyżej wymienionych pedagogów, uczniów, pedagogów liceum, absolwentów, niekoniecznie absolwentów. Spotykamy się po wernisażu, który, jeszcze raz powtórzę, rozpocznie się o 16 w sobotę 18 października w Galerii Hortar. Później udajemy się do sali koncertowej, do pizzerii Maranto, której właścicielką jest nasza koleżanka z ław szkolnych, również absolwentka naszej szkoły, i tam się spotykamy. Spotkamy się z ludźmi, z którymi nie widzieliśmy się nieraz 40 lat, 30 lat, 15 lat, a nieraz 50 lat. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam w te gościnne progi. Spotkanie ma charakter otwarty, nie obowiązują żadne zapisy, żadne rezerwacje, totalny spontan. Spotkajmy się jak za starych dobrych czasów, czyli obecnych najlepszych. Zapraszam serdecznie.